Witam wszystkich, zagramy w Hearthstone'a. Eee, Jest to pierwszy odcinek z serii Road to Legend, e, w której będziemy grali razem, aby osiągnąć rangę legendy. Postanowiłem, że nie będę robił takiego zwykłego odcinka wstępnego, tylko wytłumaczę, jak się gra w tą grę e, po prostu tak o, na podstawie bieżących rozgrywek. Jak widzicie, jest to gra karciana. E, mamy do dyspozycji talie, które sami budujemy z kart, e, które e, zbieramy, e, wykonując różne zadania i wygrywając rozgrywki. Mamy tutaj cztery możliwe warianty rozgrywki. Ja postanowiłem zagrać w standard. Jest to dosyć popularny wariant. No i jedziemy. Pierwszą, pierwszą rozgrywkę będę grał no już tradycyjnie łowcą. Obecnie zbudowałem sobie dwie talie. Jest to łowca i łowca demonów. Wiem, można się uśmiać.
Kontra!
W tej rozgrywce będziemy grać z łotrem. I tak, tutaj jest koszt danej karty. Można powiedzieć many, tak? W sumie tak. A tutaj jest atak, obrona czy życie. Jedziemy dalej. Zaczynamy praktycznie od samego zeru. Mamy rangę dziesięć od samego zera. Mamy rangę dziesięć, czyli kurczak. No i tak, wybieramy sobie kartę, wstawiłem ją. Klikamy koniec tury. Każdy gracz ma na początku po trzydzieści kart i w trakcie swojej tury może zagrać te karty z ręki. Zobaczcie, Łotr wrzucił sobie nieumarłego Ghula Alchemika i ta karta miała okrzyk bojowy, twoja następna mikstura kosztuje zero. Czyli jeżeli on zagra jakąś miksturę, to nie będzie musiał płacić many. Co turę dostajemy kryształ many aż do dziesięciu.
E, I osoba, która e, zaczyna, ma jedną kartę mniej, a jest to karta, która daje jeden punkt many. Akurat jest tutaj dla mnie bardzo pozytywnie, ponieważ wylosowałem kolczaste sieci. No i ciach, zadajemy e, wrogowi, aktualnie wrogiej kreaturze dwa obrażenia. A tutaj trochę, trochę zrobiłem źle, ale cóż, yy, czyli zdjęliśmy mu, to jest stół, yy, umownie, zdjęliśmy mu ze stołu jego kreaturę, sami zadaliśmy obrażenia przeciwnemu bohaterowi i ulepszyliśmy naszą kreaturę, tak? Zajadły ślizgodzit. O, taki jest, kurczę, zielony stwór z trójzębem. No i pięknie, no, pięknie. Tutaj mówię ironicznie, bo nie za dobrze. On zniszczył nam naszą kreaturę. Nie będziemy mogli go atakować. A jeszcze chciałem dodać, że każdy gracz ma umiejętność specjalną. W przypadku łowcy, Huntera, jest to moc specjalna, zadaje dwa punkty obrażeń wrogiemu bohaterowi, a łowcy, łotr może sobie przywołać sztylet jeden na dwa, czyli dwa razy może zaatakować za jedno obrażenie. Ok, popatrzmy, co my mamy dostępne. E, przyzwij dwa nietoperzy dwa na jeden, nasycenie trzy. Otrzymują plus jeden, plus dwa. Ok. Zobaczmy. Przyzwaliśmy dwa nietoperze. Dajmy jeszcze temu banana, który będzie podwyższał jego statystyki o jeden jeden. Widzicie, tutaj mamy łowczynię krakenów w ręce. Będziemy mogli zagrać. Zadaj pięć punktów obrażeń, jeśli udało ci się rzucić trzy zaklęcia, mając tę kartę w ręce. Gotowe. Czyli możemy e, zagrać łowczynię krakenów i ona zada pięć punktów obrażeń, ale ja poczekam z tym. Najpierw zaatakuję najsłabszą kreaturą, zobaczę, e, co się dzieje, ponieważ Łotr zagrał sekret. E, nie wiem, jaki to jest sekret, ale staram się sukcesywnie go obijać. Oczywiście przegra ten gracz, który pierwszy będzie miał życie wyzerowane.
Złapałam go, jak podjadał przystawki.
Wrzucam sobie kłusowniczkę dusz.
Ona przyzwała dziki zarodek w stanie uśpienia, czyli za jedną turę się obudzi i będziemy mogli tego użyć. Oraz zaatakuje umiejętnością specjalną.
Gotowe.
Generalnie dobrze jest yy, wykorzystywać zasoby many tak, żeby nam nic nie zostało, tak? Oczywiście to zależy od sytuacji, ale e, generalnie zawsze dobrze jest e, jak najbardziej e, sponiewierać przeciwnika podczas swojej rundy. Zobaczmy, co on zrobi. Zadaje trzy obrażeń naszemu stronnikowi, trzy obrażenia. O! Kolejna rzecz, o której chciałem wspomnieć, jest to rodzaj kart. Jak widzicie, ta karta ma na mniej więcej na środku taki klejnot. Jest on pomarańczowy, trochę się mieni i jest to karta legendarna, tak? Bardzo rzadka. Zobaczmy, co robi. Ukrycie, czyli nie możemy jej zaatakować przez jedną turę albo więcej, jeżeli on nie, nie, nie zaatakuje. Agonia. Umieść duszę Halkiasa w przyjaznym sekrecie. Po aktywacji przywróci Halkiasa na pole bitwy. No, takie dosyć mocne, daje mu jaką, jakiegoś rodzaju nieśmiertelność. No a my bierzmy się do roboty, tak? pięć punktów obrażeń. Oho. Dostał osiem punktów pancerza. I atak. Czas na daną rundę jest ograniczony, trzeba o tym pamiętać. Co my tu mamy? Łowczyni krakenów, spragniony nietoperz, kłusowniczka dusz i duchowy zarodek lisa. Ale widzę, że Łotr tutaj na, na grubo wjeżdża, bo odpalił drugą legendę z ręki. Astalor krwawo przysiężca. Dodaj Astalora obrońcę, Manomania pięć. Zadaj dwa punkty obrażeń. Manomania polegała na tym, że będzie dodatkowa umiejętność i jeszcze go cofnął. Widzieliście, jaki spryciarz? Jeszcze raz go wrzucił. No kurczę. Że jeżeli ma tyle, e, tyle many, a on miał akurat pięć, to zadaje dwa punkty obrażeń.
Ojejku, zaczyna się to robić, delikatnie mówiąc, nieco nieciekawie. Wrzućmy sobie to, to,
Kupią najróżniejsze rzeczy.
trzy na jeden,
Wpadasz prosto w moją pułapkę.
napastnika z trucizną. I zobaczcie, w tym momencie jego dusza nie może schować się w przyjaznym sekrecie, bo nie ma już sekretu. Czyli rozsądnym, rozsądnym wyjściem jest zdjąć mu tą kartę. Czy rozsądnym? No tak trzeba zrobić. Także zobaczcie, zadamy dwa punkty obrażeń tutaj i go zabijemy. Tym zdejmiemy kartę z trucizną, a tym jeszcze tą. Eee, a niech będzie, damy sobie jeszcze banana na tą kreaturę. Jesteśmy teraz w takiej średniej sytuacji, bo została nam jedna karta do zagrania. Oczywiście dostaniemy kolejną kartę, ale no dobrze jest mieć ich więcej, tak? To też zależy trochę od stylu gry, ponieważ ja gram łowcą, dekiem, który w sumie polega na zadawaniu jak największej liczby obrażeń dosyć szybko. Ja nie, nie chcę czekać na nie chcę czekać na dalszą rozgrywkę. Ja bym chciał tą jak najszybciej zakończyć e, tą obecną. Jednym słowem wygrać. No tutaj nie mamy dużego wyboru. Tutaj mamy kartę legendarną, wskrześ wszystkie przyjazne bestie kosztujące pięć lub więcej. Albo możemy tą kartę wymienić, ale ja wolę zagrać tą broń. Jeżeli zaatakujemy, to damy plus jeden, plus jeden do wszystkich kreatur gdziekolwiek są. I jeszcze tutaj zaatakujemy, jeszcze raz. W Hearthstone jest fajna muzyczka. Tutaj możemy, czekając na ruch przeciwnika, poklikać animację.
A <laughs> propos jeszcze tych rodzajów kart. E, chciałbym dodać, o zobaczcie, przyzwij małpę jeden cztery z prowokacją. Bardzo dobrze. Jedna małpa. Druga małpa. Okej, miał sekret, że przyzywa pająka, tak jak rzucę czar. I jeszcze jedna małpa. A teraz ciach, prosto w gębę łotra trzeba lać. Wszystkie karty dostały buffa. Umiejętność specjalna. O! Gdy przeciwnik wyda całą manę, dobierz dwie karty. Ale mamy go już na widelcu. Został mu równiutko jeden punkt życia. My mamy dwadzieścia siedem, jest bardzo, bardzo, bardzo dobrze. E, nie wiem, czy on wyjdzie z tej sytuacji, ale to jest raczej już niemożliwe. Można otwierać szampana. Oczywiście żartuję. No, dopiero zaczynamy naszą drogę do statusu legendy. Eee, jest to ranga w Hearthstone'ie. Eee, teraz mamy jakąś tam rangę kurczak początkową, numer dziesięć, a najwyższa ranga to status legendy. Teraz to już nie ma co. No jeszcze dodał sobie sześć pancerza, ale zobaczcie, ma trzy many, dwa many. No nie wiem. Małpa z prowokacją. No i co, i co? Podda się? Nie podda się. No i dobra. Nie chciał się poddać, to niech się nie poddaje.
Masz coś ciekawego?
Aczkolwiek jak widzicie, to nie trzeba być dobrym z matmy. Mamy tutaj już grubo ponad sześć obrażeń, tak? Mamy trzy małpy z prowokacją, po dwa, to sześć. Tu mamy jeszcze dwa obrażenia, a tu mamy jeszcze trzy banany, yy, po, po jeden plus jeden. Także atakujemy i wygrana! Tak jest! Zapraszam do subskrypcji kanału i oglądania drogi do samej legendy Venix Games.